Cześć! Miesiąc luty dobiegł końca, więc czas na comiesięczne podsumowanie, co pojawiło się w prasie LEGO, ale zanim przejdziemy do gazetek, to prezentuję kolejne pięć osób, które publicznie subskrybują mój kanał. Wielkie dzięki dla Was za to. Powoli zbliżamy się do tysiąca, więc jeśli chcesz pomóc w tym celu, to nic prostszego, wystarczy, że zostawisz subskrypcję na tym kanale, a na pewno pojawisz się we wstępie w jednym z przyszłych materiałów. Kliknięcie w dzwoneczek nie pozwoli Ci także przegapić kolejnych odcinków. Tyle tytułem wstępu i przechodzimy do pierwszego magazynu. I mamy magazyn LEGO Ninjago numer drugi na dwa tysiące dwudziesty drugi rok w stałej cenie piętnastu złotych bez grosza wraz z figurką Bentomara i fajnie wyglądającym trójzębem. Dodatkowo skieruj perłę na właściwy kurs, komiks, plakaty i limitowana złota karta z kolem. Kolejny numer dwudziestego drugiego marca wraz z nurkiem Lloydem i ekwipunkiem. Będzie też saszetka z kartami. W bieżącym numerze także dostajemy saszetkę z pięcioma dodatkowymi kartami. A tak prezentuje się złota karta Cole'a w otchłani. Wreszcie saszetka z figurką. I figurka po złożeniu prezentuje się następująco. Szczegółowe nadruki na torsie i nogach figurki, twarz zadowolona i czarne włosy w stylu Jokera. A pod nimi druga gniewna mina. Na plecach również ładny nadruk z połyskującym łańcuchem. Broń, jaką tu mamy, to złoty trójząb, zbudowany z niebieskich ostrzy mieczy Nexo, złotego świecznika, rękojeści miecza i sztyletu. Razem wyglądają bardzo ciekawie. Kolejny magazyn to LEGO City, numer drugi na dwa tysiące dwudziesty drugi rok za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć z dodatkiem w postaci dwudziestu sześciu elementów, z których zbudujemy pojazd budowlany i figurkę operatora. W magazynie łamigłówki, plakaty, idealna bohaterka i komiks. Kolejny numer czwartego marca wraz z czerwonym motocyklem i kierowcą. Nie będzie to na pewno najlepszy dodatek do tego magazynu w tym roku. A teraz bieżący dodatek.
I tak oto prezentuje się pojazd budowlany z tego wydania. Jest to chyba jakiś ciężki młot pneumatyczny do kruszenia nawierzchni czy też murów. Mamy tu ruchome ramię z wiertłem, którym figurka może sterować za pomocą dwóch dźwigni. Całość zamontowana jest na ruchomej wieżyczce. Jest to pojazd samobieżny, wyposażony w cztery koła. Figurka natomiast wygląda następująco. Wąsaty, lekko siwy pan w ubraniu roboczym. Nadruk tylko na torsie, z kieszeni wystają klucze i coś do pisania. Na plecach nadruk szelek od stroju. Ze względu na czerwony kask brak alternatywnej twarzy. Czas na magazyn LEGO Star Wars. To już trzecie wydanie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi w niezmienionej cenie wraz z Sokołem Millennium, którego zbudujemy z czterdziestu jeden klocków. W magazynie Mandalorianin, plakaty i komiks. A kolejny numer piętnastego marca ze świetną figurką żołnierzem klonów z Legionu pięćset pierwszego. Zbudujmy zatem Sokoła. Tak prezentuje się złożona konstrukcja. Jest nieco większa niż się spodziewałem i wygląda nawet ciekawie jak na tą skalę. Widać nawet błękitne dysze napędu. Ciekawymi elementami tutaj są na pewno nadruki od puszek z napojów w ilości dwóch sztuk oraz trzy szare sztabki. Poza tym w elementach szału raczej nie ma. I pierwszy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok numer magazynu LEGO Avengers w cenie piętnastu złotych bez grosza. Wraz z nim dostajemy figurkę Ironmana z klockami mocy. W magazynie podchwytliwe zadania, plakaty i komiks. A czternastego kwietnia kolejne wydanie z bardzo fajną figurką Lokiego. Ktoś widać nie był do końca pewien, czy to Łotr, czy może Superheroes. Tymczasem bohater z bieżącego wydania.
I tak prezentuje się Iron Man w akcji wraz z klockami mocy. I trzeba przyznać, że robią one robotę. A sama figurka posiada ładnie nadrukowaną zbroję na hełmie, torsie, jak i nogach. Na plecach również znajdziemy nadruk zbroi. Pod hełmem znajoma główka z interfejsem Jarvisa i zwykłą twarzą Tony'ego Starka. Klocki mocy bardzo fajnie łączą się ze sobą, dając efekt używania repulsorów. Ciekawie może to wyglądać podczas jakiejś animowanej walki. Znajdują się tu także inne klocki, za pomocą których możemy osiągnąć inny efekt wizualny. I długo wyczekiwany drugi numer, a pierwszy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, magazyn LEGO Minecraft w cenie piętnastu złotych bez grosza. Klocki, jakie tu dostajemy, to szkielet i wyrzutnia T N T. W magazynie Obrońcy Wioski, plakaty i komiks. dwudziestego pierwszego kwietnia kolejne wydanie z kolejnym super dodatkiem, owcą, kotem i Alex łowiącą ryby, tylko po co jej tutaj siekierka? I tak prezentuje się złożony dodatek. Na początku kolejny z agresywnych przeciwników w grze, czyli szkielet łucznik. Od zwykłego szkieleta LEGO odróżnia go tylko kanciasta głowa i pikselowy łuk. Wraz ze szkieletem mamy małą wyrzutnię dynamitu i co bardzo fajne, dwa klocki z nadrukiem T N T. Dodatkowo jest także pochodnia i dwie sztuki klocków z fakturą cegły. Sprawdźmy, czy wyrzutnia faktycznie działa. Jak widać, udało się wystrzelić kostkę, a jeśli zrobimy to mocniej, to poleci ona dalej, więc funkcja bawialna jak najbardziej działa. Magazyn LEGO Explorer numer drugi na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, rozprawiający o elektryzującym świecie energii wraz z ruchomymi wiatrakami do zbudowania z klocków. W magazynie Zaprojektuj żaglówkę, genialny patent LEGO i pomysły w mikroskali. dziewiętnastego marca kolejne wydanie, a w nim klockowy gekon i temat przewodni, jakim jest wyprawa na pustynię. Zbudujmy zatem wiatraki z bieżącego numeru.
I tak prezentują się wiatraki po zbudowaniu. Są one przedstawione w mikroskali i fajnie pokazują zmianę w podejściu do wykorzystania energii wiatru na przestrzeni dziejów. Po lewej stronie młyn, a po prawej nowoczesna turbina. Pomiędzy nimi płynie sobie rzeka czasu, łącząca obie te epoki. Zgodnie z zapowiedzią oba wiatraki są ruchome, więc to na pewno jest w nich fajne. Konstrukcja nawet mi się podoba, można ją włączyć do jakiegoś krajobrazu w mikroskali. Tylko w tym dodatku mamy elementy zapasowe i są nimi czarna dźwignia, biała płytka jeden na jeden ze studem, żółty kwiatek i brązowy groszek. Tak prezentują się wszystkie dodatki z magazynu w mijającym już miesiącu lutym. Większość z nich jest jeszcze, przez chwilę będzie dostępna w kioskach, więc jeśli jeszcze jakiś zamierzacie zakupić, to jest na to szansa. Jeśli chodzi o figurki, to nie ma tu nic specjalnego, poza Ninjago, a w pozostałych konstrukcjach jak dla mnie wygrywa Minecraft. A wy jakie macie na ten temat zdanie? Sekcja komentarzy należy do was. Komentujcie, oceniajcie, jeśli zostawicie subskrypcję, będzie mi bardzo miło, a ja na dziś się żegnam i do zobaczenia wkrótce. Cześć!